Jezus powiedział do Żydów: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli ktoś zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł i prorocy pomarli? Kimże ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym, ale jest Ojciec mój, co otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Lecz wy go nie poznaliście, ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą. Ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. I dzisiaj przychodzi naprawdę dobra nowina. Dzisiaj przychodzi obietnica życia, że przyjdzie dzień, przyjdzie dzień, kiedy ujrzę dzień Jezusa. To jest to. Abraham zobaczył mój dzień. Co to znaczy zobaczyć dzień Jezusa? To znaczy zobaczyć, że Bóg ze śmierci wydobywa życie. Dlatego Jezus powiedział, że Abraham zobaczył mój dzień. Dzisiejsze pierwsze czytanie mówi o przymierzu, czy też inaczej o tym, że Bóg potwierdza przymierze, które zawarł z Abrahamem. Dzisiaj czytamy 17 rozdział. I Abraham, kiedy Bóg potwierdza to przymierze i Abraham ma zapisane to przymierze, zapisuje to przymierze na swoim ciele, bo to jest moment, kiedy Abraham dokonuje obrzezania.
Abraham ma 99 lat. I Bóg, kiedy zaprasza go do tego, żeby zapisał to przymierze na swoim ciele, obrzezał się, po tym fakcie potwierdza i mówi, że z ciebie narodzi się syn. I Abraham wtedy pada na ziemię i się śmieje. Mówi, jasne, Z niepłodnej żony, która ma 89 lat, i ze mnie, który mam 99 lat, po 24 latach niezrealizowanej obietnicy narodzi się życie. Tak samo reaguje Sara, kiedy czytamy dalej tą historię i słuchamy słowa, kiedy Bóg przychodzi i jeszcze raz to potwierdza, to tym razem Sara się śmieje. Dlatego Izaak nazywa się śmiech, bo Abraham zobaczył dzień Jezusa, zobaczył co? Że Bóg ze śmierci wydobywa życie, z niepłodnego łona, ze starca, z niemożliwości. I Bóg wielokrotnie to, co uczynił w Abrahamie, który wielokrotnie zawodził, nie dawał sobie rady z tą wielką obietnicą, którą otrzymał, kiedy miał 75 lat, z obietnicą, która go popchnęła, żeby wyruszył w drogę ku temu, żeby to słowo się mogło w nim zrealizować, opierając się o Boga. On jest ojcem wiary. Nie zdawał egzaminu, zawodził. Kiedy słuchamy tego opowiadania, to widzimy, że Abram ma 10 prób, wszystkich 9 zawodzi, nie daje rady. Myśli po swojemu, robi po swojemu, ale Bóg jest wierny obietnicy, wierny przymierzu, które zawarł, temu przymierzu, którego realizacja nie opiera się o Abrahama, opiera się o Boga, bo to przymierze, które zawiera, to czytamy w 15 rozdziale, kiedy Abraham dopiero co wyruszył, różne rzeczy się już wydarzyły i Abraham prosi Boga, żeby dał mu znak i Bóg wtedy zawiera z nim takie widzialne przymierze. I realizację tego przymierza uzależnia od siebie, od swojej miłości, od swojej wierności. I to jest naprawdę dobra nowina dzisiaj, że Bóg przychodzi z obietnicą życia do nas, że Bóg uzależnia realizację tej obietnicy nie o nas. Znaczy, że my zawodzimy, nie dajemy rady, ale Bóg daje radę, Bóg jest wierny.
Że Bóg pragnie dla nas tego dnia, żebyśmy zobaczyli dzień Jezusa, to znaczy, żebyśmy w naszym życiu doświadczyli, że Bóg ze śmierci wyprowadza życie. Że jest taki moment, kiedy my się zestarzejemy, tak jak Abraham, nie wiem, jest taki duchowy wiek 99 lat, kiedy Bóg potwierdzi to przymierze na naszym ciele. Już prorocy zapowiadali, już Mojżesz mówił w Księdze Powtórzonego Prawa, w 10 rozdziale czytamy, kiedy Bóg poprzez Mojżesza mówi: obrzezajcie wasze serca i nie bądźcie ludem o twardym karku. I potem prorocy przychodzili i mówili, że Bóg dokona obrzezania serca, że za mało jest nosić tylko na swoim ciele, tak jak i dla nas jest za mało, że się żegnamy, że robimy różne znaki, że klękamy, że się modlimy, że mamy słowo Boga na naszych ustach, że to jest ciągle coś na zewnątrz, że potrzeba, żeby Bóg zapisał to przymierze na naszym ciele, obrzezał nasze serce. To znaczy to słowo swoim palcem, Duchem Świętym zapisał w naszym sercu. I wtedy, kiedy to się dokona, będziemy widzieli dzień Jezusa, to znaczy będziemy mogli zobaczyć, że kiedy tracimy nasze życie, to życie będzie do nas przychodzić. Że kiedy zrezygnujemy z naszych racji, z naszych praw, Bóg odbuduje małżeństwo, relacje z dziećmi. To jest ogromna obietnica, mimo wszystkich tych naszych porażek. Dlatego potrzeba nam tego, co dzisiaj śpiewaliśmy w psalmie. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze. Zawsze szukajcie Jego oblicza. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił. Mamy takie cuda w naszym życiu. Cuda, które On uczynił, że pokazał, że jest wierny mimo naszej niewierności. Ja mam wiele takich cudów. Jeden taki szczególny, który noszę. Cuda, które On uczynił, że był wierny mimo mojej niewierności. Że prawdą jest to, co mówi święty Paweł, że wybranie i dary łaski są nieodwołalne. Bóg nas wybrał i Jego potęga sprawia, że możemy być z Nim, że nas nie zostawia, że jest jak pasterz, który kiedy się zagubimy, szuka owcy zagubionej, że nie cieszy się z tych, którzy jeszcze zostali, ale szuka tych, którzy zaginęli.
Że ostatecznie za każdym razem, kiedy przychodzimy na Eucharystię, Bóg na nowo przychodzi ze swoim przymierzem. Będziemy dzisiaj słuchać. Kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza. Że ta wierność Boga objawia się. Szukajcie zawsze Jego oblicza. Że w momentach, kiedy, takich jak dzisiaj jest ten dzień dla mnie, jestem zaproszony, żeby szukać Jego oblicza, żeby nie patrzeć się na swoje porażki i mówić, a jestem jedna wielka porażka, jestem, nic nie wychodzi i użalać się nad sobą, żeby patrzeć się na Chrystusa, bo On zapisał to przymierze na swoim ciele, dał obrzezać serce, Jego serce jest przebite i mogę dzisiaj przystąpić do Jego ciała i krwi, do tego nowego i wiecznego przymierza, które jest zapisane w Nim. I On może dzisiaj, jeżeli otworzę moje serce, zapisać to w moim ciele, obrzezać moje serce. Może mi pokazać dzisiaj naprawdę swój dzień i z tej porażki, z tego bankructwa wydobyć życie. To jest obietnica na Paschę, w zależności od tych bankructw i porażek, które doświadczamy, może na dzisiejszy dzień, może na te dni, które jeszcze są, a może na to, co minęło. Ujrzysz dzień Jezusa.